A jak się już nim jedzie? <laughs> No jedzie się genialnie. Jest wyjątkowy, słuchajcie. Jest ekskluzywny, jest cichy, wygodny, przyjemny. Dodatkowo mało pali. Pamiętajmy, że to dieselek wyjątkowo. No i słuchajcie, sześć miejsc. Ja, żona, dzieci. O, o rodzicach nie wolno też zapomnieć. Mamusia i tatuś. Czasem też z nami pojadą. Bardzo dużo jeżdżę busami i trochę o busach miałem inne wyobrażenie, natomiast ten, muszę powiedzieć, że jest jak limuzyna. O wiele wygodniejszy niż zwykłe osobowe samochody, no. Kurczę, nie wiem, czy tym na co dzień nie będę jeździł w ogóle, bo no nie uwierzycie, ale naprawdę to jest tak genialnie, przyjemnie i miło w tym aucie, że ja nie wiem, czy to nie będzie moje daily w ogóle teraz. Mega, naprawdę mega. Ten kolor, to wszystko, to wnętrze, które Mariusz zrobił tutaj. Było trochę nerwów, no ale to się opłaciło. <laughs> Naprawdę. Jest taki, jak chciałem. Właśnie takiego samochodu mi brakowało. Zawsze te wariacje, słuchajcie. Zawsze ta prędkość, ten sport. No teraz jesteśmy w klimacie Rollsa trochę tutaj w tym aucie. Muszę wam powiedzieć, że cały mój zespół i ja stanęliśmy na wysokości zadania. Bałem się tego projektu, nie czułem go na początku, a teraz, teraz jestem szczęśliwy. Takiego samochodu mi brakowało.
Drugiego takiego egzemplarza na świecie nie ma.